Siemaneczko, jestem xGamerPec i w tym filmiku dowiesz się trzech sposobów, a raczej trzy sposoby, jak zmniejszyć lagi w grze GoodGame Empire, więc zaczynamy.
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns.
Pierwszy sposób. Kup lepszy internet. To znaczy musisz tu kupić lepszy internet, nie wiem, mówić mama, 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 tata, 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 kup mi lepszy internet, kupujcie mi lepszy internet. Albo mówię, oni na przykład dzwonią do dostawców internetu i mówią, kurde, ma być więcej megabajtów na sekundę, albo odchodzę, albo do innej, nie wiem, pójdę do innego dostawcy, albo może pójdę do innej sieci, jeżeli macie w sieci internet i w ogóle. <clears throat> Więc wiadomo, zmieniamy net na lepszy. Lecimy już do drugiego punktu. Punkt drugi. Oczyścić po prostu kompa. Może to być problem nie internetu, a raczej komputera. Ja przykładowo mam dosyć ok komputer, normalnie mi chodzi Empire, ale czasami na przykład jak renderuję filmik i jednocześnie chcę wejść na Empire grać, to mi tam laguje, zacina i w ogóle. Więc możecie pobrać program typu Advanced System Care, CC Cleaner, tam możecie też przeskanować komputer antywirusem, w ogóle pousuwać niepotrzebne pliki, poczyszczać dysk i w ogóle. I se oczyścić po prostu kompa, żeby w ogóle działał. Ja oczywiście lubię Google Chrome, ale możecie też zmienić przeglądarkę, bo Google Chrome tam podobno zżera RAM, więc będzie wam mniej lagować, jak zmienicie. Punkt trzeci. Ustawienia gry. Wchodzimy na Empire i tutaj klikamy ustawienia, następnie klikamy opcje i tutaj jakość grafiki zmniejszamy na najniższą, niskie, a ja akurat zmienię na średnie, bo coś tam chcę widzieć. <laughs> Średnie. Trochę się już tak pogorszyła. Tak, no nieznacząco. Dobra, średnie. Oraz tutaj oznaczamy animację, włącz powiadomienie, aktywne zadania i tu akurat ja to sobie zostawię. Pokaż strzałki ruchu na mapie świata. Pokaż czerwony zarys ekranu podczas ataku i pokaż chorągiew VIP.
Więc akceptujemy te ustawienia i teraz powinna trochę być gorsza grafika, dzięki czemu będzie się mniej ładowało i lepiej będzie chodziło tam. To na tyle z tego odcinka, jak zmniejszyć lagi w Empire. Dziękuję za oglądanie, zostaw łapeczkę w górę, suba. Był z wami Pec jak zawsze i poleć mnie znajomym. Na razie!